Z miłości zrobił coś, czego nie wolno było zrobić, a paparazzi mają to nagrane. Chcecie to zobaczyć? Miłość od zawsze była siłą, która potrafiła łamać schematy, burzyć porządek i zmieniać człowieka w sposób, którego nie da się przewidzieć. Ale czasem ta sama miłość prowadzi tam, gdzie rozsądek nigdy by nas nie zaprowadził. Właśnie dlatego w słoneczny, pozornie zwykły dzień w Warszawie, na jednej z ruchliwych ulic, wydarzyło się coś, co w ciągu kilku godzin stało się jednym z najgorętszych tematów w polskich mediach. Marcin Rogacewicz, aktor rozchwytywany przez teatry i jednocześnie bohater wielu internetowych dyskusji, został sfotografowany podczas parkowania w miejscu absolutnie niedozwolonym. I nie byłoby w tym nic aż tak niezwykłego, gdyby nie fakt, że zrobił to tylko po to, aby Agnieszka Kaczorowska mogła szybciej dostać się do sklepu. Ten gest, w jego oczach zapewne drobny, romantyczny i pełen czułości, okazał się paliwem dla kolejnej medialnej burzy, bo paparazzi uchwycili wszystko co do sekundy. Aby zrozumieć, dlaczego to właśnie to zdjęcie wzbudziło tak ogromne emocje, trzeba wrócić do samego początku ich historii. Relacja Rogacewicza i Kaczorowskiej od pierwszych dni była wystarczająco burzliwa, aby rozgrzać tabloidy do czerwoności. Miłość, która zaczęła kiełkować jeszcze przed formalnym zakończeniem ich poprzednich małżeństw, automatycznie wywołała falę komentarzy, ocen, a niekiedy nawet krytyki. W przestrzeni medialnej nie brakowało głosów, które zarzucały im zbyt szybkie decyzje, zbyt odważne kroki, zbyt publiczne wyrażanie uczuć. Ale jednocześnie nie brakowało też fanów, którzy widzieli w nich parę nowoczesną, bezkompromisową, dwie dusze artystyczne, które spotkały się w idealnym momencie. Wbrew temu, co mogłoby się wydawać, ich codzienność nie była pełna chaosu i konfliktów. Przeciwnie, oboje w naturalny sposób zaczęli scalać swoje życie zawodowe i prywatne. Wspólne projekty teatralne, udział w premierach, wywiady, w których wspominali o swoich planach, wszystko to składało się na wizerunek harmonijnego duetu żyjącego w rytmie sztuki i pasji. A zwłaszcza ta pasja stała się kluczowym elementem ich relacji. Agnieszka, od lat związana z tańcem, wprowadziła Rogacewicza w świat, którego wcześniej nie znał. I właśnie tutaj zaczyna się najpiękniejszy, najbardziej intymny wątek tej historii. Marcin, znany ze swojej teatralnej wrażliwości, zaczął odkrywać, że taniec nie jest jedynie formą ruchu, ale sposobem wyrażania emocji, których nie da się wypowiedzieć słowami. Na Instagramie wyznał: nie mogę od rana przestać myśleć o miłości. Miłości do teatru, który mnie ukształtował artystycznie. Natomiast od paru miesięcy jestem absolutnie zakochany w tańcu. Taniec uruchomił jeszcze bardziej moją wyobraźnię i ciało.
Spowodował, że jeszcze częściej uśmiecham się do siebie. Zacząłem tańczyć nawet we śnie. Ostatnio grałem spektakl w teatrze i nie mogłem w to uwierzyć, jak bardzo taniec odmienił moje aktorstwo. Spowodował ogromną świadomość ciała, ale też dodał mi jeszcze więcej pewności siebie, również na scenie. Kocham tańczyć. Tańczcie. Te słowa nie były zwykłą refleksją, były świadectwem głębokiej zmiany, jaką przeszedł. Fani z entuzjazmem obserwowali jego rozwój, a środowisko artystyczne doceniało nowe oblicze aktora, który nie bał się otwarcie mówić o tym, skąd czerpie inspirację. Jednocześnie widać było, że związek tych dwojga działa na nich jak katalizator. Ona dodawała jemu lekkości i otwartości, on wspierał ją swoją wrażliwością i doświadczeniem teatralnym. Na premierach wyglądali jak duet stworzony do tego, by razem istnieć w świetle reflektorów. Zdawało się, że nic nie jest w stanie przerwać harmonii, którą zbudowali. Ale jak to często bywa w życiu publicznych postaci, wystarczy jeden moment, jedna decyzja, jedno zdjęcie, aby cały spokój zamienił się w ogień dyskusji. I dokładnie to wydarzyło się w Warszawie. Fotoreporterzy uchwycili samochód Rogacewicza zaparkowany w miejscu, w którym nie powinien nawet na sekundę się znaleźć. Nie było tam przypadkowego postoju, nie było desperackiego szukania legalnej luki. To była świadoma decyzja. Agnieszka wysiadła z auta, poszła szybkim krokiem w stronę sklepu, a on został, jakby chciał zaznaczyć, zrobiłem to dla niej. W jego oczach i gest troski. W oczach przechodniów i mediów wykroczenie. A w obiektywach paparazzich gotowy materiał na kolejny skandal. Zdjęcia rozeszły się szybciej, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Jedni pisali, że to przecież drobiazg, że każdy zakochany facet choć raz zrobił coś głupiego z miłości. Inni ironizowali, że parkowanie w miejscu zakazanym to nie romantyczny impuls, tylko zwykła lekkomyślność. Jeszcze inni zwracali uwagę, że osoby publiczne mają większą odpowiedzialność, bo każdy ich gest jest obserwowany, komentowany, oceniany. A mandat, który groził aktorowi, był tylko jednym z możliwych skutków. Drugim, trudniejszym do odwrócenia, były reakcje internautów i kolejna fala spekulacji na temat ich relacji. Ta sytuacja pokazała bardzo wyraźnie, jak cienka jest granica między gestem kochającego partnera a zachowaniem, które może przynieść więcej szkody niż pożytku. Z jednej strony widzimy kochającego mężczyznę, który chce ułatwić życie swojej partnerce i robi to bez wahania. Z drugiej mamy twardą rzeczywistość miasta, gdzie zasady obowiązują wszystkich, niezależnie od tego, jak bardzo są zakochani. I wreszcie mamy publikę widzów, którzy chcą wierzyć w romantyczne historie, ale jednocześnie pragną tematów, które można komentować, udostępniać, oceniać. W całym tym chaosie jedno pozostaje niezmienne. Miłość dwojga ludzi, która od początku ich relacji stanowiła fundament wszystkiego, co razem tworzą. Jednak ta historia przypomina, że nawet najpiękniejsze uczucia potrafią prowadzić nas w miejsca, w których nagle musimy odpowiedzieć sobie na trudne pytania.
Czy warto łamać prawo dla ukochanej osoby? Czy gest wykonany sercem może usprawiedliwić konsekwencje? I co zrobić, gdy romantyczna codzienność zderza się z twardą rzeczywistością obiektywu paparazzego, który nigdy nie śpi? Jedno jest pewne, w świecie, w którym każda chwila może stać się nagłówkiem, granica między miłością a błędem jest bardziej krucha niż kiedykolwiek. A czasem wystarczy jeden samochód zaparkowany pod złym znakiem, aby przypomnieć, że uczucia i prawo rządzą się zupełnie innymi zasadami.